Przyjechałam do Tychów. Zaraz zobaczycie, co będziemy zwiedzać i odwiedzać. Dojście do tego miejsca jest dosyć zagadkowe. Zaraz zobaczymy, gdzie wylądujemy. O, i już prawie dochodzę do celu mojej dzisiejszej wycieczki. Jest to Browar Obywatelski w Tychach. Są to XIX-wieczne budynki poprodukcyjne, które już nie są wykorzystywane do produkcji piwa, ale są ogólnodostępne i stanowią atrakcję do zwiedzania. Zobaczcie tylko. Obiekt należy do szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Tutaj mamy mapę i znajdziemy tutaj między innymi restaurację, ale także galerię Tichauer Art Gallery, do której właśnie zmierzam. W oddali słyszymy pociąg, tak, bo to dokładnie po drugiej stronie torów. Przed nami też restauracja i miejsce, do którego zmierzam razem z wami. Tichauer Art Gallery mieści się w budynku starej warzelni. Tak, jesteśmy na wystawie Marca Chagalla. Był malarzem, grafikiem, ilustratorem, projektantem witraży. Czy wiesz, że był także poetą? Zapraszam Ciebie na wystawę Marc Chagall Poezja błękitnej duszy. Twój głos. Nie wiem, czy przeżyłem i nie wiem, czy nadal żyję. Patrzę w niebo i nie poznaję świata. Zachód słońca, moje ciało w noc wkracza. Miłość, kwiaty z moich obrazów wzywają do przodu i wołają od tyłu. Nie zostawiaj mej dłoni bez świecy, gdy ciemność wypełni ten dom. Jak w ciemności wypatrzę Twe światło w oddali? Jak usłyszę, że Twój głos mnie wzywa, kiedy sam w łóżku zostanę, a bezgłośny chłód obejmie me ciało.
Jestem synem Twoim, urodzonym, by czołgać się po ziemi. Dałeś mi w ręce farby, dałeś mi pędzel, ale jak cię namalować, nie wiem. Czy to niebem, ziemią, mym sercem, ruinami miast, płonącymi braćmi. Oczy me pełne łez niczego nie widzą. Dokąd biec, dokąd uciekać? Jest ktoś, kto daje nam życie. Jest ktoś, kto zsyła nam śmierć. Przecież On może pomóc mi, a wtedy mój obraz radością się rozpromieni. Jak to dobrze poprzebywać czasami sam na sam ze sztuką. To były piękne chwile w pięknym miejscu. Może i ciebie kiedyś zainteresuje tutaj jakaś wystawa. Przyjedź, bądź na bieżąco. Czas mojej wizyty w Tychach w Muzeum Tichauer Art Gallery dobiega końca. Idę na pociąg. Mam nadzieję, że podobało się Wam.